Siema, 3 sekundy później z tej strony shadowgxt, a to jest misja z wielebnym Swansonem.
Swanson, you hear me?
Mr. Morgan, I took your advice, sir. I took your advice.
Then your God has finally deserted you.
Boję się.
What you talking about?
I took your advice, sir. I have removed myself from Morpheus's embrace. No more shall I sink, sir. I am free. I am free.
Przepraszam.
You don't seem free, friend. You seem drunk.
Sit down, Reverend. We ain't finished.
You ain't finished. Look at him, he's finished.
None of us forced liquor down his throat, friend. I just want him to play.
Now, firstly, we ain't friends. Don't make no mistake on that subject. Now, secondly, he can't hardly see, let alone reason. Now, reasoning ain't never been one of my strong points neither, but seeing I do just fine. You want to step outside or deal with business here?
I just want him to finish the game.
Why can't we all just get along? These are good men, Arthur. They're children of God. They are children of God.
Oh. How's about you playing his place, huh? That seems fair.
Fair?
Sure. You want a game?
Nie, jestem do dupy w karty.
I can't, partners. I don't mean to spoil your fun, but I got things to do.
You sure?
Quite sure. I gotta get him out of here. Come on, Reverend, let's get you home. Where'd he go?
I don't know. I was talking to you.
<sighs> Gentlemen. Reverend! Reverend Swanson! Where'd you go?
Z misji jednego pijaka przechodzimy do kolejnych pijaków.
Excuse me, I'm sorry. You see a drunken idiot, a priest wandering about?
Sure, we saw him. <laughs> And avoided him. <laughs> He went that way, I think.
On powinien nas prowadzić zapach, nie? Tego naszego zmysłu.
Reverend, stop! Reverend! Over here! Reverend!
Mr. Morgan, a hand here, please.
Co tam się dzieje do cholery?
Calm down.
Hey!
The hell did you just say to me?
Get your hands off him!
Say a word.
You'll keep. You stay out of it.
Get your hands off him now, you son of a bitch!
What the hell is your problem?
He's with me.
Wow!
Ah!
I'll kill you both.
Come on! You're going down!
No i powoli zaczynam ogarniać, jak to działa.
Oh my God, you killed him! I'm gonna get the law on you. Oh my God!
Hey, you, get back here.
Jezu. Stójżeż w miejscu. Nie sądziłem, że go uduszę.
You better stop right there.
Stay away from me!
Nie chciałem go udusić.
I said stop, damn it.
Okay, okay. Please stop.
Tell anyone what you saw back there, you're a dead man. You understand me?
Yep. I won't tell a soul. I promise.
Good. Get the hell out of here.
A, no to fajna zabawa z wielebnym.
Reverend, get off the damn tracks!
Co on odjebał? Ja pierdzielę.
Come on, my friend! It's just a simple mistake. You can still be saved.
Szybciej! Ściągnij go z torów. Zapijaczonego idiotę.
What have you done with your foot?
It appears to like this place and wants to stay.
Get your foot out of here! Twist your leg, you drunken bastard!
Wychyl, uwolnij. Szybko!
Got it! Come on!
Ja pierdzielę.
Thank you, sir.
Oh, no, you don't!
Whoa!
What the hell is wrong with you?
What the hell is wrong with you? Throwing me off a bridge like that?
There was a goddamn train, you crazy bastard!
Have I been bad again, Mr. Morgan? I'm sorry. I
Wielebny.
wish I was different.
Let's get you home.
Home. Yeah, that's a wonderful idea. I could have tea with Margaret.
Margaret, who's Margaret? But
<laughs> To mu wyszło.
Close the drapes.
No załaduj go na koń. Jademy. Ciekawe, czy w poprzednim odcinku to, co byliśmy z tym murzynkiem w barze,
Been a while, boy.
jak się to skończyło dla murzynka, bo jego tam złapali. My zwialiśmy, ale murzynka złapali. Ciekawe, że pokazuje mi też trasę torami. Nie?
Wonder.
Wcześniej jak sobie jeździłem, to nigdy nie pokazywało trasy torami, a na misję to nie ma z tym żadnego problemu. Czyli wyznaczenie trasy dla misji, a dla takich pobocznych przejażdżek działa inaczej. To ciekawe. Czy to jest mój koń? W sumie ma zapasy. Może to mój koń już. I chyba wróciliśmy do obozu. Mhm. Jesteśmy z powrotem w obozie.
Good.
Fajnie. Czyli jednak udało się odzyskać konia w inny sposób. Czyli on w ogóle należy do ekipy.
I was wondering when he'd show up.
Rudy Wielebny. Należący do bandy Dutcha. Upuść? Nie połóż go, tylko upuść.
You better sleep your way to salvation, my friend.
Oh, what happened?
Just the usual.
Poor bastard.
Exactly.
Well, thank you, Mr. Morgan. I'll keep an eye on him.
He was lucky this time. Real lucky.
Okej. <clears throat> Kto nie jest bez grzechu? Srebrne. Srebrne. Czołem Arturze. Jedziemy na kolejną misyjkę. Co mamy teraz głównie? Głównie mamy tu JE, tu M, to M to będzie pewnie Majka, JE nie mam pojęcia. Odkryliśmy już sobie 3 miasta. Trochę pojeździliśmy, więc w sumie możemy się wziąć za cokolwiek.
Javier Escuela. Dutch poprosił o uratowanie Seana z rąk łowców głów przetrzymujących go w Blackwater. Poszukiwany żywy lub martwy. Gdzie mi się to wyświetliło? Gdzieś tu. A tu jest Micah Bell. Majka mnie w sumie gówno obchodzi. Chyba że złapali też tego drugiego. Też Majka z aresztu w Strawberry. No to z nim się nie śpieszę. Ale to by można było załatwić. Tylko że nie ma sensu trzymać was tutaj całą drogę, więc znowu dojadę na miejsce i się tam zobaczymy. No to do zobaczenia za pół sekundy.
Way that you could help us get the supplies that we need to finish?
Well, I ain't promising nothing, but I'll see what I can do.
There's a logging camp over in Big Valley, pretty much straight west of here, that might have lumber for sale.
We run out of money, and he still won't give up.
What are you trying to prove?
Odpaliłem na chwileczkę, ze względu na to, że podjechałem sobie pod ten dom zobaczyć, czy oni faktycznie go budują. I faktycznie on jest coraz bardziej rozwinięty, nie? Coraz bardziej go rozbudowują. Ale jak podjechałem, no to mnie zatrzymał gość i powiedział, że mają problemy finansowe spore i nie widzi im się skończyć ten dom. W sumie są krok od rezygnacji i czy mógłbym im jakoś pomóc? Więc zaoferowałem pomoc.
You stay away from my woman, you son of a bitch!
Cześć panowie.
Think I'll have another drink and then go see your wife.
So that's what you do, huh? Sleep with another man's woman.
I ain't to be made a fool of.
What's the matter? All this thing you
Well, you made a fool out of him, maybe I make a fool out of you.
You're just like a fly buzzing around, ain't you?
No, będę cię...
No brawling this time, all right? Why are you looking at me?
Nie.
What's the meaning of this?
Nie odpuszczę ci.
Who the hell are you?
You're telling me.
<gasps>
God damn!
Czemu?
Only one of us is walking away from here.
Damn this, I'm getting
Oh, I don't need this.
You ain't getting away with this.
Have it your way. Come on. You going in the...
He's got Involve myself, but I'll be watching.
No to mi średnio wyszło.
Your time here is at an end. Now get lost.
Nie, nie, nie! No i dupa. Ja chciałem kapelusz podnieść.
Put him up! Or so help me, I'll put you down.
Let's just talk this through.
Now you're dead.
Do cholery poddać się chciałem. Kurwa mać. Ja pierdolę. Ale irytujące. Najpierw zajebała innemu gościowi gra. Celuję w gościa, nie? Stoję przed nim, twarzą prosto w niego. Nikogo innego nie ma w okolicy, nie? Nie. Jebło innego. No tak, żeby było przyjemnie. No to jebłem innemu w twarz. Grzywna $5, czyli straciłem $5 i coś. No dobra. Straciłem wciul energii. To mi dużo bardziej nie odpowiada niż grzywna. Chciałem wziąć sobie strzelbę. Nie tak. Tu weźmiemy powtarzalny, tu strzelbę półautomatyczną. I jedyne, po co chciałem przyjechać do tego zasranego, zjebanego miasta, to był rusznikarz.
I think it's awful convenient is all.
Oh, hey, friend.
There you are.
Remember me?
What can I do for you? Oh, wait.
Gdyż iż mam problem.
You're that fellow who had to fight with Tommy outside of Smithfield's?
Yep.
People are still talking about that fight.
I ain't.
Yeah, fair enough. Neither's Tommy. Anyway, how can I help you today?
Dobra. Jest to, czego cały czas szukałem, czyli ustalenie, jakie bronie chcę mieć w kaburze, jakich nie. Czyli załóż na ramię, załóż na plecy, dobra. Załóż do walki wręcz nóż myśliwski, ok. Rewolwer Schofield i Teraz tak. Aha. No nie, chcę karabin powtarzalny Lancaster, rewolwer Schofield i tyle. Nie chcę więcej broni, tak? I... Nie, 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 źle mówię. Jeszcze strzelba półautomatyczna. I chciałem, żeby mi wyczyścił tą broń, bo nie mogłem jej wyczyścić. Nie wiem dlaczego. Karabin powtarzalny Lancaster. W sumie jego też może mi wyczyścić. To nie będzie problem. I rewolwer Schofield. I ten rewolwerek nie tak ryty. Chwyt. A, i tu mogę sobie wybrać, co ma mi wyryć na tym, ale nie o to mi teraz chodzi. Grawerunek. Okej, ale to jest w ogóle ten rewolwer? Rewolwer Schofield. Tak, to jest ten, który teraz zdobyłem. I chciałem styl metal. Lufa. O właśnie, to jest to, co tu można sobie pozmieniać. Dobra, to tym się będę tam kiedyś bawił, jak będę miał okazję. Natomiast tu są jeszcze elementy. Chwyt. I można sobie wymienić. O właśnie, dokładnie o to mi chodziło. I mogę sobie wymienić cały na przykład na perłowy chwyt. Zajebista opcja. Lufa. Długość. Krótka, długa. No to nie, zostawiamy długą. Gwint lufy. Ulepszony, zwiększa zasięg. No i to są rzeczy, które trzeba kupić. I celownik mechaniczny, ulepszony, zwiększa celność. Zajebiście. Czyli jeszcze został tylko ten chwyt. No to w sumie go sobie od razu ulepszę. Na perłowy. Będzie zajebisty. Dobra. I strzelba tłokowa, strzelba półautomatyczna. On mi ją wyczyścił. Załóż na plecy. Załóż na ramię. Ok. I dokładnie tak to ma wyglądać.
Okay, need to close it. Let's go.
Hey.
Hey, Wallace, this here's the kind soul I was telling you about.
O co tu biega?
The one that, got the venom out of your leg?
<clears throat> I guess so.
Mm-hmm. Listen, friend, I know I can never repay you, but how about you head over to the gunsmith and pick out your choice of item on my tab?
Oh, well, thanks.
Yeah, seemed like the least I could do, with him being sent straight from the Almighty to save my life.
Yeah, the Almighty.
Always a doubter you are.
I'm a man of this world, not the next one. Anyway.
Dobra, okej. No i uciekł cały odcinek. Nie? Gdzieś to wszystko zwiało. W każdym razie ostatecznie wygląda na to, że poulepszałem sobie. Mam jeszcze za darmożkę coś mogę sobie kupić, wziąć u rusznikarza w Valentine za jakiś totalny przypadek misję poboczną, więc zajebiście. Grzywna $5. Serio nie ściągnęło ze mnie tej grzywny? Zabiło mnie i dalej jest grzywna? To jest zjebane akurat. Strasznie. No ale okej, to w takim razie udam się na pocztę i w sumie nic nie zrobiliśmy w tym odcinku. W sensie... Nie, coś zrobiliśmy. Nawet nie pamiętam, co się działo od początku odcinka. Nie, bo to był chyba ten odcinek z tym wielebnym. Dobra, to w sumie trochę się podziało. Nie zrobiłem później tego, co chciałem, natomiast wystarczająco. Tymczasem żegnam się z wami bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek, gdzie pójdziemy sobie wypełnić misję JE z uratowaniem jednego z naszych.
Good to see you again, mister.
Dobra, zapłać grzywnę.
Liberty is worth every penny.
$5. Kup bilet na pociąg do celu i broń. Nie, dziękuję.
Thank you for your help.
No, to tyle. Bye.